Cmentarz zaużytkował jako pole orne, kiedy mu zaproponowałem, że bliżej Jaślisk jest nasze pole nieużywane do dyspozycji jego na, na, na grzędy, dla, zarówno dla truskawek, jak kapusty czy tych buraków można by było tam umieścić, a on no, w swojej jakiejś nieujawnionej po prostu filozofii próbuje to jak gdyby zaużywać i być może przyłączyć do tego domu i tej stodoły. No, tak zaledwie się domyślam.
Miasto Jaśliska lokował król Kazimierz Wielki. Przez kilkaset lat były własnością biskupstwa przemyskiego obrządku łacińskiego. Dopiero od połowy dziewiętnastego wieku mogli osiedlać się tu Żydzi. Przed wybuchem drugiej wojny światowej miasteczko miało około tysiąc mieszkańców, z których trzecią część stanowili Żydzi. Z dawnych Jaślisk pozostało tylko kilka zabytkowych, przyrynkowych, drewnianych domów. Straciły prawa miejskie i włączono je do gminy Dukla.
Na bazie poaustriackich map katastralnych wiemy, że parcela numer osiemnaście siedemdziesiąt osiem była własnością gminy żydowskiej, bo tutaj mamy oznaczony, że to kiedyś był cmentarz. W momencie, kiedy ustawa uwłaszczeniowa wchodziła w życie, utworzono nowe mapy, które nadały nowe numery. Numer obecny tej działki to jest czternaście szesnaście. Powierzchnia jest osiemnaście arów i prawo własności otrzymał Edward, zmarły już w tej chwili Edward Mezglewski. Dalej spadkobiercy dziedziczą prawo własności.
Cmentarz żydowski w Jaśliskach został zlikwidowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy getto dukielskie zamknęło wszystkich Żydów jaśliskich, to wówczas wójt jaśliski Niziołek Wicenty wraz z Julianem Grzegorczykiem dopuścili się haniebnej dewastacji tego cmentarza, zwożąc te wszystkie macewy, które w tym miejscu były ułożone poniżej, jakieś około sto pięćdziesiąt metrów niżej, na rzekę Bełczę, gdzie utworzono z nich tamę dla wody, która by przegradzała rzekę, aby kierowały wody na młyn, który zbudowali pod brzegiem kilkadziesiąt metrów dalej.
Jesteśmy w miejscu, w którym macewy z, Jaś- z jaślickiego kirkutu zostały użyte do budowy tamy. Nieformalna grupa kamieniarzy Magurycz w zeszłym roku rozpoczęła wydobywanie tych macew z tego miejsca, po to, żeby docelowo one wróciły na, na kirkut W Jaśliskach, na którym przed chwilą byliśmy. W tym roku te prace zostały zakończone, znaczy innymi słowy my więcej macew tutaj nie znaleźliśmy, co niestety nie zmienia faktu, że one jeszcze gdzieś tutaj mogą, mogą się znajdować, tyle tylko, że no jakby nie, nie, nie istnieje taka, taka możliwość, jeśli o nas chodzi, żeby, żeby ten teren cały bardzo dokładnie spenetrować, bo to wymagałoby zupełnie innych środków i innych nakładów niż to, co my jesteśmy w stanie w trybie pracy społecznej wykonać.
Po rozmowach takich wstępnych z nieformalną grupą kamieniarzy Magurycz podjąłem decyzję, że podpiszemy umowę wspólną na wydobycie i konserwację macew, które do tego czasu znajdowały się w rzece Bełcza w Jaśliskach.
Ta tama już dość dawno przestała istnieć, ja nie, nie udało mi się ustalić kiedy, natomiast przestała istnieć także na skutek właśnie wylewania Bełczy i tego, że ona po prostu y, zniszczyła tę tamę, w związku z czym część macew odnaleźliśmy poniżej tego miejsca, zniesionych po prostu przez wodę w dół potoku. Kirkut w Jaśliskach jak najbardziej istnieje. Nie można mówić, że był, bo jest i ci ludzie nadal są tam pochowani i te macewy powinny się znaleźć na tym cmentarzu. To jest dla nich najwłaściwsze i jedyne miejsce.
Właściciel tego domu, nieżyjący Edward Mezglewski, w siedemdziesiątym drugim roku, kiedy nastąpiło tu powszechne uwłaszczanie, wszedł w posiadanie cmentarza. Sprzedany mu został cmentarz żydowski. Na miejscu tutaj tego domu pogrzebowego, którego fundamenty się jeszcze zachowały, nawet grządki, pamiętam, osobiście uprawiała jego też nieżyjąca już żona, no, no i on. Także to, to ponad wszelką wątpliwość wiedzieli o tym, że kupili cmentarz żydowski i w jakiś sposób go zagospodarowują.
Tam nie wolno ani krowom stanąć, ani orać, ani nic, bo to nie, Życie pozagrobowe jest. Ja nie wiem, czy wy wierzycie, czy nie wierzycie, ale życie pozagrobowe jest.
Ludzie są za tym, żeby jednak tam wróciły na to miejsce, jak najbardziej. Nikt nie jest przeciwny, żeby te macewy gdzieś się tam szwendały po miejscach, jakichś składach czy coś takiego, na magazynach, tylko były na tym miejscu. No i żeby tam wróciły, jednym słowem.
Myśmy złożyli trochę inną propozycję, która dla nas wydawała się do przyjęcia, bo przecież te macewy wydobyliśmy i odnawialiśmy po to, żeby one jakby utworzyły cmentarz żydowski, jednak na działce, której właścicielem jest gmina. No, do takiego porozumienia nie doszło i teraz jakby analizujemy na nowo tą propozycję fundacji, żeby jednak doprowadzić do ustawienia tych macew w sugerowanym przez fundację miejscu.
Propozycja burmistrza Dukli umieszczenia żydowskich macew na tak zwanym Kopcu Szwedzkim obok chrześcijańskiej kapliczki z siedemnastego wieku wzbudziła protesty wielu osób.
Grupa Magurycz zabezpieczyła te macewy, złożyła je w naszych pomieszczeniach w Posadzie Jaśliskich i one do tej pory tam przebywają.
Tu złożone są macewy z jaślickiego kirkutu, czy nagrobki Żydów jaślickich. Jest ich blisko czterdzieści. No na pewno jest to lepsze miejsce niż koryto potoku, natomiast to nadal nie jest to miejsce, w którym powinny się były znaleźć. No ale w związku z tym, że, że, że status cmentarza jest taki, jaki jest, czyli że jest to w tej chwili prywatna ziemia, no to na razie nie ma wyjścia. One tutaj leżą i mam nadzieję, że doczekają takiego momentu, kiedy wrócą na cmentarz po prostu.
Co powinien przyjść inżynier? Ogro- tyle mojego, tyle waszego. Ogrodzić i jak ogrodzone, wtedy wolno kamienie wozić.
Mhm.
Inaczej ja się nie zgadzam.
Jestem w stanie zakupić działkę pod ustawienie tych macew od osoby prywatnej. To formalnie jest dopuszczalne, tylko jest kwestia dobrej woli obu stron, żeby do takiej transakcji doszło. Tu nie ma żadnych przeszkód formalnych. I myślę, że rozpocznę rozmowy z właścicielem tej działki, tak żeby obie strony były zadowolone.
Pan się zgadza, żeby tam na tamtej części nagrobki postawić?
Zgadzam się, ale jak moje nie będzie.
No.
Jak moje nie będzie.
Jak pańskie nie będzie?
Jak moje nie będzie, wtedy się zgadzam.
No to co trzeba zrobić, żeby to pańskie nie było?
Przepisać na kogokolwiek. Odebrać ode mnie, przepisać na kogokolwiek.
Ale pan chce zamienić to na inny kawałek pola?
Nie, nie, jak chcę. To powinni ode mnie odebrać, żeby to na mnie nie stało i po gadaniu. To syn będzie decydował. Inaczej syn nie powie, tylko tak jak ja.
Kiedy rozmawialiśmy z Henrykiem Mezglewskim, przyjechał jego syn i gwałtownie artykułując swoje niezadowolenie, zabrał ojca do samochodu i odjechał.
On się boi, że coś inaczej powiem. To inaczej nie powiem. On inaczej nie powiem, bo inaczej nie może być. I on zrobi.
Po społeczności żydowskiej zamieszkujących nie tak długo w sumie Jaśliska zostały te nieszczęsne macewy. W mieście ta pierzeja rynku, która zamieszkała była przez Żydów, spłonęła, ale szczęśliwie uchowały się dwa domy. Jeden z nich nieszczęśliwie rozebrany kilkanaście lat temu, a drugi się zachował i trwa w tym swoim miejscu i charakterystycznym swoim kształcie, a szczególnie od strony południowej, południowo-wschodniej, gdzie ma takie charakterystyczne usytuowanie dachu i tą klapę. Tyle z pamiątek po prostu.
W tamtym roku przyjechała grupa tutaj Amerykanów. Okazało się, że to są Żydzi amerykańscy, którzy chcieli zobaczyć tutaj miejsca, gdzie kiedyś tutaj mieszkali ich dziadowie, pradziadowie i tak dalej. Okazało się, że po przeprowadzeniu ich po tych miejscach jeden z tych panów, oglądając macewy, przeczytał napis i po prostu stwierdził, że to jest jego dziadek. No, łzy w oczach, radość, takie okrzyki i tak dalej. No, wzruszenie również dla mnie, bo w takiej sytuacji jednak człowieka też wzruszy. No, no piękna sprawa, więc myślę, że te macewy powinny wrócić na to miejsce, gdzie powinny być. Będziemy wszystko robić, żeby do tego do, doszło i doprowadzić.
Zostały one bardzo dokładnie zdokumentowane, ponieważ pan Wojciech Pietrzyk, znany architekt z Krakowa, twórca kościoła Arka w Nowej Hucie, doprowadził do przetłumaczenia, sfotografowania dokumentacji bardzo dokładnej, przetłumaczył wszystkie napisy, no, tak w bardzo charakterystyczny sposób. Tam jest lapidarnie ujęta historia właśnie zmarłego człowieka, jego historia życia. Jeszcze, co, co godzi się podkreślić, wykonał przepiękny projekt. Przepiękny projekt odtworzenia tego cmentarza, no, według jego wizji architektonicznej, wizji artysty, wizji człowieka, który również niesłychaną wagą ceni zabytki przeszłości.
Wchodzą w, w grę dwie możliwości. Albo te macewy zostaną ustawione na granicy cmentarza, tak żeby nie wzruszać ziemi na cmentarzu, co jest, czego judaizm zabrania. Względnie druga opcja jest taka, żeby nawieść ziemię na cmentarz i dopiero w tej ziemi, nie ruszając tej, tej pod spodem, ustawić, um, ustawić te macewy. No to skądinąd nie ma innego wyjścia, bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby wstawiać je dowolnie, nawet gdybyśmy chcieli przeczyć stosunkowi judaizmu do, do cmentarza, to my i tak przecież nie umiemy ich ustawić w miejscach, w których stały. Znaczy nie przyporządkujemy ich pochówkom, bo to jest niemożliwe. Przy czym no, na razie ani, ani jeden, ani drugi nie jest możliwy do zrealizowania, dlatego że, że cmentarz w świetle prawa nie jest cmentarzem, chociaż jest.